Witam gorąco wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym przygotujemy zupę krem z batatów i marchewek. Do wykonania zupy będziemy potrzebować bataty, marchewkę, czosnek, cebulę, mleczko kokosowe, oliwę z oliwek, cytrynę, limonkę wyciśniętą, przyprawy cynamon, sól, pieprz, kumin, łyżeczkę przyprawy z Thermomixa warzywnej oraz oczywiście wodę. Przechodzimy do gotowania. Do naczynia miksującego wrzucamy 10 do 15 g korzenia imbiru świeżego. Ja ten krok jak zwykle pomijam. 3 ząbki czosnku. Zakładamy miarkę na pokrywę. I teraz rozdrabniamy 5 sekund na obrotach 8. Składniki zgarniamy kopystką ze ścianek na dno naczynia. Dodajemy 80 do 100 g cebuli pokrojonej w ćwiartki, 30 g oliwy z oliwek, zakładamy miarkę z pokrywą i rozdrabniamy 5 sekund na obrotach 5. Składniki zgarniamy kopystką ze ścianek na dno naczynia. Są w ten sposób rozdrobnione teraz. I już patrzymy, co dalej. Zakładamy miarkę na pokrywę i dusimy całość 3 minuty, 120 stopni, obroty 2.
Widzimy się w takim razie za 3 minuty. Cebulę mamy już uduszoną. Dodajemy 400 g batatów pokrojonych na kawałki, 400 g marchewki pokrojonej na kawałki. Wkładamy kopystkę i mieszamy, pomagając Thermomixowi. 10 sekund, obroty 7. Całość jest rozdrobniona teraz w ten sposób. I dodajemy pozostałe składniki. Łyżeczkę koncentratu bulionu warzywnego, 850 do 900 g wody. Zakładamy miarkę na pokrywę i gotujemy 20 minut w 100 stopniach na obrotach 1. Czyli widzimy się za 20 minut. Zupę mamy podgotowaną. Wygląda teraz tak. I do podgotowanej zupy będziemy dolewać 150 g mleczka kokosowego.
Jedną łyżkę sosu rybnego, ja nie mam akurat, więc pomijam ten krok. 10-15 g soku z limonki świeżo wyciśniętej. 3/4 łyżeczki soli, 1/4 łyżeczkę pieprzu czarnego, 1,5 łyżeczki kminu rzymskiego mielonego. I ja mam to wszystko na talerzyku, więc wrzucam. I do tego jeszcze 1/4 łyżeczki cynamonu mielonego. O, a ja wzięłam paprykę słodką zamiast cynamonu. Dobrze, że powąchałam. Cynamon. Zakładamy pokrywę z miarką. I jeszcze podgotowujemy? Nie. Teraz już mamy ostatni etap. Przez minutę rozdrabniamy całość zupy. Ustawiamy obroty na 5, a następnie stopniowo przez tą minutę zwiększamy, dochodząc aż do 10. W ten sposób powstanie nam z zupy krem. A składniki i przyprawy, które daliśmy, przy okazji się wymieszają. Czyli dajemy na obroty 5 i stopniowo zwiększamy do 10 w trakcie minuty. Zupa powinna być gotowa. Krem z batatów i marchewek podawać na ciepło, posypany płatkami migdałowymi. Już Wam pokażę, jak krem wygląda. Pachnie bardzo fajnie, tak orientalnie. Jest gęsty, zapewne bardzo smaczny. Wszystkim polecam. Pozdrawiam. Komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego przepisu. Do zobaczenia!